Witam, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam siewki oraz nasiona draceny smoczej. Jest to endemit rosnący na Wyspach Kanaryjskich. Cechuje go charakterystyczna żywica, której używa się jako kadzidło. Roślina wykiełkowała mi bardzo szybko, bo już po około dwóch tygodniach. Była pod lampą U V, gdyż dracena lubi mocne słońce. Nasiona są świeże, tegoroczne, bardzo łatwo kiełkują w dobrych warunkach. Temperatura pokojowa będzie dla nich odpowiednia. Przed włożeniem nasiona do ziemi moczyłem je w ciepłej wodzie przez trzy dni. Roślina jest wolno rosnąca, lubi ziemię gliniastą lub torfową. Jest bardzo efektowna ze względu na kolor żywicy, który jest czerwony. Zachęcam do uprawy tej roślinki. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji oraz lajkowania kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.